Witam wszystkich miłośników hiszpańskich nieruchomości. No ten zamek za mną to jest u mnie w Radzyniu Chełmińskim. Nie sądzę, żeby był na sprzedaż. Chciałem zaproponować coś nowego. Mianowicie dużo osób do mnie pisze, dzwoni i zastanawiają się, jak to w tej Hiszpanii naprawdę jest, czy jak kupią, no to jednak jest inwestycja, jak to potem będzie wyglądało. Dlatego chcę coś zaproponować nowego. Mianowicie, każda osoba, która będzie zainteresowana takim programem, który chcę właśnie zrobić i pilotować, proszona jest o kontakt ze mną. Mianowicie, wyszukamy apartament lub dom, w zależności od tego, jak to sobie zażyczy. To może być coś skromnego, taniego, od dwustu pięćdziesięciu euro, nawet do pięciuset w przypadku domu. I osoba, która chce tu zainwestować, a chciałaby poznać w ogóle, jak w tej Hiszpanii jest, lub ktoś był, ale był krótko, lub był z jakąś wycieczką i nie wie tak naprawdę, jak to wygląda w środku, jak to wygląda regionalnie, społecznie. Może tutaj przyjechać, wynajmiemy jakiś dom lub jakieś mieszkanie na jakiś okres. Może to być miesiąc, może to być kilka miesięcy, nawet do pół roku. I wtedy taka osoba będzie wiedziała, czy wraca i przynajmniej sobie wypoczęła, lub będzie można podjąć jakąś konkretną decyzję, bo ja będę z, z tą osobą starał się trochę czasu też pobyć, pokazać, jak to wygląda życie, jak to wyglądają nieruchomości. I wtedy będzie można podjąć tą decyzję, czy kupujemy coś dla siebie, czy zostajemy i już nie wracamy do Polski, czy ewentualnie bierzemy coś, żeby zainwestować. No bo jeżeli ktoś przyjedzie i zobaczy, jak to jest z wynajmem, a naprawdę na moich filmach widać, nie ma tanich mieszkań, po prostu nie ma. Mimo że non-stop ludzie kupują, mimo że ceny spadły tak jak spadły, chętnych na wynajem jest na potęgę. No i to jest jednak cenne. Także można śmiało coś kupić, wynająć. Jest to dobra inwestycja. No, tak jak już wspominałem, dzisiaj padło mieszkanie na przykład za dwadzieścia cztery tysiące, taki luksusowy apartamencik. To wystarczy go wynająć za dwieście pięćdziesiąt euro i za kilka lat on już się wraca. No ale też nie o to chodzi. Dużo ludzi jednak chce mieć tu coś, żeby wypocząć. Także tak ten program będzie pilotowany. Ja będę osobiście już za tydzień w Hiszpanii. Każdy, kto będzie chciał przyjechać, rozejrzeć się, czy zaplanować taki dłuższy pobyt, niech się ze mną kontaktuje, pisać, dzwonić. Postaram się udzielić odpowiedzi każdemu. No i zapraszam do naszej strony habitatpego kropka com i reszta danych do mnie do kontaktu.
Jest też na filmiku. Dziękuję.